Siemka, tu Jaskier sto czterdzieści cztery i zapraszam na pierwszy odcinek, na kolejny, to znaczy Boże, na trzeci odcinek bodajże naszych, yy, <clears throat> naszego klockowego świata Minecrafta. Sorry za takie nieogarnięcie na początku. No to tak, single player, tu mamy już nasz świat. To nie są moje save, od razu uprzedzam. Jakby coś. <clears throat> Nie pokażę wam tych save, bo są mojego brata. Dobra, od razu mówię, że jeszcze nie używałem już od dawna tego save, tego save'u. Yy, tydzień <clears throat> temu grałem, czyli wtedy, kiedy nagrywałem odcinek. Nadal mnie ten cholerny kaszel męczy, nie wiadomo dlaczego. A ja zaczynam powoli się wściekać, bo zawsze przy nagrywaniu coś musi być. Dobra, jesteśmy już tutaj. Yy, opuściliśmy wioskę, mam ją gdzieś, dobra. Yy, <coughs> Boże. I tak, kolejny odcinek zaczynamy poza wioską. Yy, nie ma co, czego tam szukać. Będę się tu tłukł teraz z drewnem. Albo dobra, nie, nie tym. I tym razem szukamy już miejsca na bazę. Mam dość po prostu robienia tych yy, słupków. Yy, wioska mi będzie robiła za punkt orientacyjny. Nie potrzebuję miejsca spawnu, jak już wiem, bo... Yy, bo wiem po prostu, nie czepiajcie się. No i teraz... No albo dobra, zrobię sobie te kilka ich. Niech sobie będą już. Nie no kurde, nie mogę... Mam słabość już do tych punktów kontrolnych. Zawsze sobie robiłem, grałem już na Alfie. To znaczy nie tyle na Alfie, to znaczy tak, na Alfie grałem, ale było to dawno. Yy... Potem nie grałem. Bodajże na Alfie, nie pamiętam. <coughs> Jeszcze wtedy łóżka nie zmieniały miejsca spawnu. Były łóżka wprowadzone, ale nie zmieniły miejsca spawnu, pamiętam. I wtedy akurat robiłem sobie takie obeliski, żeby wiedzieć, gdzie jestem. Potem przestałem grać, a teraz mi się znowu zachciało, nadarzyła mi się ochota grania w to.
Odnośnie tego, co napisałem w tym, odnośnie tego, co napisałem w opisie tam, to znaczy w opisie kanału, Oblivion będzie i to zapewne już jutro będę wsadzał Obliviona, tylko że powiem wam tak, nagrywałem trzy od... nagrywałem już odcinek, trzeci raz tego Obliviona. Będzie to trwało może z pięć godzin, zanim to się prze ten, przekonwertuje, zanim, to znaczy nie tyle zanim się przekonwertuje, bo nawet próbowa-, nie próbowałem tego konwertować. Yy, pliki z gry samej miały dwie minuty po trzy giga. Rozumiecie to? Dwie minuty po trzy giga. Konwertować się to się będzie może przez dwie godziny na komputerze dobrym dosyć. A y, dobrze więc, że akurat zmieniłem komputer. Tamten miał y, już y, wysłużony siedem lat y, i dostałem go na komunię. Możecie sobie obliczyć, ile mam, albo poszperać w komentarzach pod, y, do kan-, co do kanału. Mm. Tam na pewno jest napisane, ile lat mam. Możecie w każdym razie wywnioskować. Albo tak jak chcecie, tak, tak będzie na przykład szybciej. Według mnie tak by było szybciej. Wywnioskujcie sobie, ile mam lat. Chyba że nie chcecie, mnie to nie obchodzi. Dobra, nie będę już, już robił tego, bo się zamotałem. Nie no kurde, chciałem zrobić sobie drogę do tego miejsca spawnu. Okej, chciałem zrobić ją, ale mam po prostu tego dość. Postawię sobie łóżko, zmienię miejsce spawnu i tyle. Tylko nie wiem, gdzie iść. Cholera, żeby się nie okazało, że kluczę w kółko. Wiem, że takie coś może być strasznie nudne, że was to może wkurzyć, że tutaj łażę po tym wszystkim. O, a czyżby mały kanionek? Eee, nie taki mały ten kanion tutaj. A nie, to nie kanion, to jakaś jaskinia? Jaskinia. Dobra, wezmę sobie dynię. Może się przyda, może nie, może będzie fajnie wyglądać. Przy domku. Albo w domku. Zaraz, na jakich ja ustawieniach gram? Czekajcie chwilę. Peaceful, no jasne! Były ustawienia peaceful chyba jeszcze z tamtego czasu. Dobra. Będziemy grać na hardcora, czyli teraz normalny. No dobra. Nie taki hardcore znowu.
Zdychaj. Nie wkurzaj mnie i zdychaj. Dobra. Nie mam pojęcia, gdzie się osiedlić. Chcę mieć domek jednocześnie w górach, albo na jakimkolwiek wzniesieniu, jakiekolwiek wzniesienie, byle była po prostu ładna okolica, żeby było ładnie, żeby było ciekawie. Nie epicko, nie potrzebuję jakiegoś epickiego, wielkiego domku, jakiejś hacjendy czy coś w tym stylu. A nie, hacjendy potrzebuję. Hacjendy to ja będę miał. Tylko nie chcę po prostu na przykład yy, kopiować, kopiować pewnego pana. Po prostu nie chcę, nie chcę, żeby jednocześnie było no wiejsko. Czyli ogólnie, kurde, znowu kopiuję jego teksty. Yy, nie chcę, żeby po prostu wyszło głupio, a jednocześnie, żeby yy, było, były fajne po prostu widoki. To by mi udowodniło, że na przykład nie potrzebuję jakiś, no na przykład jakiegoś zajebistego ukształtowania terenu, żeby zrobić sobie domek na przykład jakiś ładny, epicki. Tu na przykład nad tym jeziorkiem ładna okolica. Tu by było ciekawie. Tu by było dosyć ciekawie. Tylko, o Jezu, no tam dalej może być coś jeszcze fajniejszego. Dobra, biegnę dalej, jeszcze tam... O kurde, słońce już zachodzi. Najwyżej się na noc zakopię w norze. I tyle. Noc przeczekam. O! A mówiłem, że może być coś epickiego? Wody nie musi być. Mogą to być jakieś małe zbiorniczki. Na przykład... Yy... No mogą to być jakieś małe zbiorniczki, mogą to być... Hmm. Na przykład jakieś jeziora, rzeka obok. Kurde, noc jest. I znowu będę musiał szukać miejsca. Sorry, że jestem trochę nakręcony, ale... No tak wyszło. Nie denerwujcie się, że zachowuję się lekko dziwnie. Ale czuję się, jakby ta gra mnie coraz bardziej robiła w konia. A teraz jeszcze tak się musiał ustawić. Boże, zapomniałem jeszcze o jedzonku.
Tego to ja za dużo nie mam. A nie, mam tylko nieugotowane. To znaczy nieupieczone. Kurczaka da się ugotować? Nie wiem. Hej, dużo daje ten. Dużo daje gotowane, pieczone mięso. No to chodźcie. Trzeba wam łebki poużynać. Co z tego? Zdychaj. Jeszcze ty. Dzięki. Dobra. Idziemy obejrzeć tą górę z każdej strony. Być może... Uuu. Czyżbym znalazł kompleks J J'a? Byłyby jaja. Gdyby tak. A raczej podobne coś. Może znalazłem? O kurde, może coś podobnego znalazłem. Oczywiście nie coś takiego samego, tylko po prostu o podobnych parametrach? No, może... <clears throat> Znowu się podnieciłem. Boże, podniesiłem. Znowu zmodulowałem głos. Wiem, że głupio to wyjdzie, ale dobra. Jeszcze chrypa. Hmm. Gdybym tą górkę trochę zmniejszył, wyszłoby dobrze, a tutaj życie tracę. Bo oczywiście to wredne coś mi wkurza. Dobra, coś takiego może być. Tutaj zrobię sobie po prostu na klifie domek. Będzie zajebiście, bo będzie... Nieźle będzie. Nie, dobrze będzie, dobrze. Wejście na górę skały. No ciekawie by było. Zacnie całkiem. O Jezu! <clears throat> Nie zdechaj. Nie zdychaj, Boże.
Chłopie, ogarnij się. Chłopcze, ogarnij się. Dobra. Uuu, uuu, Jezu. Jak ktoś wie, co ten dźwięk oznacza, bo ja chyba wiem, to spytaj, napiszcie mi, czy to jest spawn, czy to oznacza spawn, czy system jaskiń. Bo coś takiego, wiem, że coś takiego było. Tylko dawno w tą grę nie grałem. Tak no poważnie. Dopiero teraz zacząłem grać. Kurde. Poczekajcie, ja zrobię tutaj cięcie i znajdę wreszcie sposób wejścia na tą cholerną górę. Oj, czekajcie, to będzie koniec tego odcinka, bo na razie kończy mi się czas. Coś mi poinformowało, że czasu już nie mam. A więc komentujcie, subskrybujcie, a ja w następnym odcinku, który ukaże się pewnie też dzisiaj, yy, znajdę wreszcie wejście na tą cholerną górę i spróbujemy coś zrobić, coś wybudować już. O, znalazłem wejście. No, to na razie, trzymajcie się, cześć.